Od lewej. Od lewej. Dobra, dobra, już być. Procedura wciągarki bez kół.
Oczywiście. Już jest.
Koła w lewo. Zapiąłeś sobie już ją? No to się ciąg pomału. Koła w lewo. W chodoku pieczątki są na drzewach, które mają dwie taśmy. Koła max w prawo. Zobaczymy, bo ja nie... A dostanie, to jest kilometr. Gdzie tu jest numer na niej? No jedynka. Dobra. Pomału, pomału, kurwa, wydupcysz. No popatrzcie, po czym jeździsz. Do tyłu. Nie wiedź, bo rozjebiesz. No to patrz. Stop.
I co mam zrobić?
Przejedź.
Dołem czy górą?
Górą jest bardziej... Czekaj, chujowo, czekaj, tak czy jedź dołem. Dobrze teraz idzie. I tak tam taśmy nie ma. Pomału, pomału. I tu w którymś miejscu musisz pięknym stanąć. Bo się tu wydupcysz całkowicie. Kierownicą oprzyj się o to drzewo. Dobra. No musimy się tu podciągnąć na linię. Może nie spadniesz. Prostuj kółka. Prostuj kółka. Trochę, dobra. Przyhamuj nawet, przyhamuj, niech ci nie... Żeby była lina naciągnięta.
No.
Trzymaj na hamulcu i ciąg. Spokojnie. Stop. Utrzymasz się? Puść linę.
Masz chwilę, rozglądaj się za pieczątkami. Na wprost liny pakuj. A ty się ustawiaj tam do tego prawej strefy. Stop, tu już na kołach. Jedziemy. Pieczątka jest po prawej stronie, nie?
Tak.
Zwijaj. Żebyś na hamulcu nie stał. Stop. To jest chujowo zapięte. Albo popuść do tyłu, bo tak to dziury kopiesz i ani tyle nie wyjedziesz. Uważaj na taśmę. Coś to zrobił, ja pierdolę. Nie masz zapiętego difa z przodu. Stop, bo taśma już będzie nie nasza. To takie obroty są zajebiste.
No toż kurde.
Ciąg się. O, stój, stój. Wąż strzelił, no. Zgazi, wyłącz pompę. A, ty nie widzisz temperatury? Ja wiatraków nie puściłem. Tak trzeba robić, Iwan. Nie słyszałeś? Nie patrzyłeś na nic? No to porządnie.
No oczywiście.
Tu, słuchaj!
Ja dojebałem, ty też.
Wiesz co? Tutaj się spróbuj rzucić, tu.
Czekaj, bo jakby z opaski ko spadło, to i tak za dużo płynu wyjebał.
Nie poparzysz się, słuchaj, puść go tu.
Żeby go puścić, trzeba zapalić silnik. Słyszysz, sędzia?
Tak.
Trzeba zapalić silnik, żeby go puścić. Bo inaczej nic. Ale słodkie opary. Ale wymyło.
Łaskę wyjebało?
Pff, tu. Za termostatem.
Rozjebało cały.
Na własne życzenie żeśmy sobie zjebali. Dobra. Nawet płynu nie ma, nie ma co wiatrakom robić. Tak trzeba było.